Cześć, witam ponownie na moim kanale. Teraz będzie recenzja The Glossy Box na miesiąc listopad. Ikoniczne różowe pudełko oraz 5 produktów. Pierwszym z nich jest suchy szampon od Izabeli Löwengrip. Suchy szampon, którego ja osobiście nie używam, ponieważ uważam, że jeszcze bardziej obciąża włosy, aczkolwiek wiem, że są osoby, które bardzo sobie chwalą. Ten szampon zawiera w sobie rozdrabniającą kulkę. Kolejnym produktem jest produkt od Ciaté London i jest to eyeliner. Eyeliner w formie żelu w kolorze czarnym. Jest oczywiście zaplombowany, nie będę go otwierać, ale prezentuje się tak. Wydaje mi się, że mieliśmy już ten produkt w którymś z kalendarzy. Kolejnym produktem jest produkt firmy Mitchell & Peach i jest to olej do ciała nawilżający, nadający miękkość z witaminą E i olejem migdałowym. Jest w tym produkcie subtelna cytryna, kolendra, bazylia i mięta. Produkt jest dobry, zapach jest niesamowity, dlatego musicie go wypróbować. Czwartym produktem jest bardzo dziwny produkt, jeżeli chodzi o listopad. Jest to firma Carmex. Nie wiem, czy jest w Polsce, w Szwecji jest bardzo popularna. Jest to pomadka ochronna do ust. Pomadka ochronna z efektem zamrożenia, orzeźwienia ust. Jest efekt jakiegoś dziwnego mrowienia w ustach, zamrożenia, także wydaje mi się, że produkt na zimę w listopadzie jak najbardziej się nie sprawdzi, tym bardziej, że ma faktor 15, czyli na bardziej słoneczne dni, na wakacje. Jest to produkt, który chroni nas aż do 80 minut, jak najbardziej, ale nie w zimę. Dziękujemy. Kolejnym piątym produktem jest to ikoniczny perfum od Alissa i Ashley. Jest to ikoniczna wanilia na każdy event oraz w ciągu dnia. Produkt dobrze znany. I teraz przeczytam Wam, z czego jest skomponowany. Jest to ikoniczny zapach, bergamotka, cytryna, jaśmin i bursztyn oraz oczywiście wanilia. Wydaje mi się, że każdy boks jest inny. W Szwecji boks na miesiąc listopad wygląda tak, jest niezachwycający. Może dlatego, że po otwarciu tylu kalendarzy człowiek spodziewa się czegoś fajnego, a tutaj takie tylko produkty. Wydaje mi się, że każdy ma inne zaproszenia w swoich boksach. Ja w Szwecji dostałam zaproszenie, zniżkę na butelki firmy Glacial. Są to dość popularne w Szwecji butelki na wodę, na napoje, termosy do kawy i do herbaty. Mają bardzo fajny design, multikolorowe. Tutaj na obrazku Gepard Lampard. Zaproszenie oczywiście zniżka na produkty Isabella Löwengrip w sklepie Åhléns minus 25%, aczkolwiek właśnie wydaje mi się, że każdy kraj ma inne zaproszenia i inne zniżki. Film jest krótki, dlatego jak w poprzednim filmie chciałabym skorzystać z okazji i przedstawić Wam ten oto kalendarz adwentowy English Tea Shop z herbatami na 24 dni adwentu. Kalendarz jest bardzo fajny, bardzo ładny i elegancki. Prezentuje się tak oto w środku. Nie będę otwierać każdej herbaty po kolei. Przeczytam między innymi, jakie są herbaty w środku. Jest biała herbata z liczi i kakao, jest zielona herbata z wanilią, miętą i mango. Także bardzo fajny miks zimowych, świątecznych herbat. Chciałabym jednakże zobaczyć, jak wygląda dzień 24, ponieważ jestem bardzo ciekawa. Dzień 24. Jest to trochę większa torebka z fajnymi wysuszonymi kwiatkami, listkami. Pachnie niesamowicie.
Dla miłośników herbat jak najbardziej polecam bardzo serdecznie. Nie zapomnijcie polubić mojego kanału i zasubskrybować. Jak widać, miesiąc listopad niezachwycający, aczkolwiek Glossybox bardzo fajna prenumerata kosmetyków comiesięcznych. Dziękuję, to wszystko na dziś. Buziaki, pa pa.